Widzieliście kiedyś wysypisko śmieci w mieszkaniu? Ja też nie widziałam i to był mój pierwszy raz. Mówiąc, że wysypisko, mam na myśli wysypisko, bo do tego mieszkania notorycznie były znoszone śmieci z okolicznych śmietników. I nie, nie mieszkała tu żadna osoba chora na depresję, ani ktoś, kto cierpiał na zbieractwo. Ale od początku zadzwonili do nas klienci, którzy przyjechali z zagranicy, zaalarmowani przez spółdzielnię mieszkaniową. Wcześniej dostawali sygnały, że mieszkanie jest notorycznie zamieszkiwane przez osoby bezdomne, ale ciężko jest tak z dnia na dzień rzucić wszystko, pracę, życie w innym kraju i przyjechać tutaj. Więc jak tylko udało się zorganizować kilka wolnych dni, klienci przyjechali i na miejscu zastali taki widok. Przyznajcie, że można dostać dobrego szoku. Całe mieszkanie było po prostu zagracone. Najwyższa hałda śmieci miała gdzieś około metr siedemdziesiąt i tutaj było tak naprawdę wszystko. Śmieci naniesione z okolicznych śmietników, widać, że były przebierane i wybierane na przykład puszki, a reszta po prostu jak została przeniesiona, tak i zostawiona. Oprócz tego przegrzebane zostały wszystkie meble i rzeczy osobiste, które były w tym mieszkaniu poprzedniego lokatora. Ktoś po prostu zrobił sobie dobrą rewizję w tym mieszkaniu, wywalił wszystko na podłogę i tak to zostawił. Z relacji sąsiadów wynikało, że taki stan trwał kilka miesięcy, a nawet może kilkanaście. W każdym razie przebywało tutaj dziwne towarzystwo i za każdym razem ktoś inny. Mimo zakładania coraz to nowych zamków na drzwi i kłódek, one były wyłamywane i towarzystwo sobie z powrotem wchodziło. Z relacji sąsiadów wynikało, że mieszkał tutaj wcześniej lokator, który właśnie sprowadzał sobie dziwne towarzystwo, a następnie wyprowadził się i zostawił y, dom otwarty. No a towarzystwo wiedziało, że jest tutaj tak zwana melina, na którą można sobie wpaść, no i sobie urządzili tutaj skład. Od wyceny do zlecenia minął okres chyba tygodnia i nawet w tym czasie były próby włamania do tego mieszkania, mimo że już był zamontowany nowy zamek, a w zasadzie kłódka na drzwiach. Więc ciekawie było, nie powiem, że nie. W każdym razie na to zlecenie zamówiłam dwa kontenery, żeby oszczędzić sobie segregacji tego wszystkiego, bo było tutaj naprawdę wszystko. Jak zamawiamy kontenery, to jest nam znacznie łatwiej, bo nie musimy sortować tych śmieci. Bierzemy kontenery na odpady zmieszane i po prostu ładujemy wszystko w wory do kontenera, a następnie y, ktoś podjeżdża i zabiera to na wysypisko. Na ten moment nie wiedzieliśmy jeszcze, co z mebli wyrzucamy, dlatego że klientka nie mogła nawet się przedostać do jednego z pokojów, gdyż wejście było zagracone i dopiero po tym, jak zrobiliśmy korytarze, yy, mogła przyjechać, ocenić stan mebli i zdecydować, czy coś zostaje, czy coś wyrzucamy. A przyznam, że niektóre meble były naprawdę ładne, drewniane i solidne i naprawdę żal było patrzeć na to, jak są przysypane śmieciami. To jest nasz już któryś filmik tutaj na kanale, który Wam wrzucam i jestem ciekawa, czy jesteście w stanie wyróżnić y, kilka elementów łączących wszystkie takie hardkorowe sprzątania. Takie, wiecie, rzeczy wyróżnione, które powtarzają się praktycznie na każdym zleceniu.
Jeśli ktoś jest spostrzegawczy, to niech wypisze mi w komentarzu. Jak już mówiłam, potrzebowaliśmy tak zwanych korytarzy życia, czyli przejścia między tymi śmieciami w głąb pokoju, żeby klientka mogła przyjechać i ocenić stan mebli i tego, co ma zostać, a co nie. Więc zaczęliśmy tutaj odgruzowywać korytarz, no i zrobić takie właśnie korytarzyki <laughs> w tych śmieciach, żeby dostać się do drugiego końca pokoju, bo na chwilę obecną nie można było tego zrobić inaczej, jak tylko chodząc po tych śmieciach. Sami zobaczcie, co tu się dzieje za tym materacem wielkim. To jest po prostu hałda śmieci. Tu jest wszystko. No popatrzcie. I my stoimy tutaj na śmieciach. One mają gdzieś około czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów wysokości. Masakra. Oczywiście poza śmieciami najwięcej było tutaj też rozwalonych ubrań, jakichś opakowań, nie wiem. Trzeba być naprawdę uzdolnionym, żeby poprzenosić coś takiego do mieszkania i to tak po prostu zostawić. No nie dało się po prostu swobodnie chodzić, trzeba było uważać, gdzie się stawia stopy, żeby się nie potknąć i nie wywalić sobie zębów. Do tego nawet balkon był otwarty i nie był zamykany, bo nie było tu dojścia. Podejrzewam, że nikt nie miał odwagi nawet tu wejść, żeby go zamknąć, więc było sobie wszystko otwarte, a na balkonie, jak widzimy, też są śmieci. Na opróżnianie takiego mieszkania zakładam zawsze cały dzień. Tu po kilku godzinach udało nam się dobrnąć za materac i wyobraźcie sobie, że to właśnie było pod materacem. Jakiś stolik nocny, prowizoryczny, zrobiony z jakiegoś blatu i pówki, a na tym masa petów. Mało tego, moi drodzy, pod hałdą tych śmieci, która znajdowała się tuż pod materacem, odkryliśmy łóżko. Ulga dla nas, bo mamy mniej śmieci do przekopania, a z drugiej strony z łóżka też zrobione wysypisko. No i taki stan rzeczy pozwala mi wnioskować, że na tym łóżku kiedyś ktoś spał właśnie w takim stanie i w tych śmieciach. Co ciekawe, na łóżku były rozłożone dwa materace i pod każdym z materacy <laughs> również znajdowały się śmieci i ktoś na tym kiedyś spał. Jako że ten przybytek niedoli, czyli ta piękna kanapa, zajmowała większą część pokoju, postanowiliśmy, że ją po prostu rozmontujemy i wyniesiemy, żeby później te śmiecie łatwiej było nam pozbierać. I zagadką też było, co się dzieje za kanapą i pod nią. Zdradzę Wam pewną ciekawostkę. Po każdym takim sprzątaniu nabieram obrzydzenia do niektórych rzeczy, które znajdujemy właśnie w tych śmieciach. I tak jak sprzątaliśmy chatę z kopcami kreta, czyli kupami przykrytymi ubraniami, zostawię Wam link w opisie do shortsa i tam właśnie dostałam urazu na mleko, dlatego że pan sikał do butelek po mleku. I od tamtej pory nie piję mleka. Tak samo i tutaj znalazło się kilka rzeczy, do których będę miała już uprzedzenie po takich hardkorowych sprzątaniach. No i tak jak widzicie, miejsce przy łóżku jest wstępnie odgruzowane i można się zająć tym, co się znajduje na kanapie. A na kanapie też jest dobra hałda śmieci, no i łopata jak zwykle poszła w ruch, bo inaczej można się zajechać, żeby to wszystko ręcznie wybierać. Ja bardzo lubię takie pakowanie śmieci, bo to jest naprawdę fajna praca, można się wyżyć, można się odstresować, Jedyny minus jest taki, że mam wrażenie czasami, że te śmieci się po prostu nie kończą. My ładujemy je łopatami czasami godzinę, dwie, trzy. Są niezliczone ilości worków, a te śmieci nie wiadomo <laughs> skąd one zawsze wychodzą i mam wrażenie, że to jest po prostu syzyfowa praca, że z jednego kąta wymiotę, a za chwilę z drugiego wychodzi dwa razy tyle. A z drugiej strony nie ukrywam, że jest to ciężka praca fizyczna i zazwyczaj mamy taki system, że jedna osoba pakuje, druga trzyma worek, a później jak już nadchodzi ten krytyczny moment zmęczenia, zamieniamy się rolami i wtedy jedna osoba odpoczywa, a druga pracuje. Wydaje mi się, że taki system jest bardziej wydajny niż dwie osoby miałyby pakować. U nas się przynajmniej to sprawdza. Na takie mieszkanie do osiemdziesięciu metrów kwadratowych zawsze zakładam dwa dni, ale to też zależy od zakresu. Jeden dzień wtedy opróżniamy wszystko, a drugi dzień przeznaczamy na sprzątanie. Natomiast jeśli klient chce sortowania rzeczy typu ubrania, jakieś tam naczynia, książki i tak dalej, i tak dalej, tak zwane rzeczy osobiste, no to zazwyczaj potrzebujemy jeszcze jeden dzień, żeby to wszystko przejrzeć. Oczywiście rzeczy wartościowe, które znajdziemy w międzyczasie, odkładamy zawsze na miejsce bez względu na to, jaki był zakres, bo w tych śmieciach często można znaleźć różne rodzinne pamiątki, biżuterię, jakieś rzeczy wartościowe, gotówkę. No i przy zbieraniu tych śmieci zawsze się coś takiego znajdzie. Tu nic fajnego nie znaleźliśmy, wszędzie po prostu były rozwalone te śmieci ze śmietnika. Najwięcej było petów, butelek po napojach, opakowań po chipsach i po prostu przerzucałam tą łopatą i przerzucałam, a końca nie było widać. I ogólnie powiem Wam, że to trochę takie świństwo, żeby zaśmiecić komuś tak mieszkanie. Nawet klientka powiedziała, że w zasadzie jak już sobie ktoś tam bezdomny mieszkał, to niechby mieszkał, byleby nie robił chlewu z chaty. No ale jak tutaj się to skończyło, to właśnie widzicie. Zero szacunku, mieszkali za darmo, a syf niemiłosierny. Dobra, jak już odgruzowaliśmy kanapę z góry, to postanowiłam, że trzeba ją teraz rozparcelować na części i wynieść, bo pod kanapą, jak i za, jak sami widzicie, no jest druga, drugie wysypisko śmieci. I serio mówię Wam, że można się załamać, bo tyle worów, co żeśmy przerzucili z tego samego pokoju i tych śmieci nie ubywało. One z każdego zakamarka wychodziły, dosłownie z każdego zakamarka wychodziły. Więc tą kanapę trzeba było wynieść, bo został nam dosłownie ten kąt. Po spakowaniu wszystkich tych śmieci można będzie przystąpić do wstępnego posprzątania już, przestawienia mebli, odkurzenia tej wykładziny. Wykładzina nadawała się na śmietnik, to zobaczycie za chwilę przy odkurzaniu. Ona jest cała poplamiona. Poza tym była cała w tym popiele z papierosów, brudzie, no leżały na niej przecież śmieci, więc no wykładzina na pewno pójdzie do zerwania, no ale to trzeba było wszystko odkurzyć. Po opróżnieniu pokoju można było przystąpić do wstępnego sprzątania, czyli odkurzenia podłóg, a następnie mycia wszystkiego od góry do dołu. Wyobraźcie sobie, że samo odkurzenie podłogi w tym największym pokoju zajęło mi prawie dwie i pół godziny.
Ona była taka brudna, bo oprócz tego popiołu z fajek, pestek, łupin po pestkach, w całym mieszkaniu zresztą rozsypana była macza. I ta macza była dosłownie wszędzie, zresztą widzieliście na początku przy pakowaniu, nawet w garkach jakaś stara, zaschnięta, no po prostu dramat. Macza była też w łazience, moi drodzy, ale to zobaczycie już z filmów z łazienki. Teraz przechodzimy do czyszczenia mniejszego pokoju i tutaj był największy szok. Widzicie to? Telewizor podłączony do prądu pośród tych wszystkich śmieci. Przeważające śmieci to kartony i papier. I tam w tle była zapalona lampka. Ja się dziwię, że ta chata po prostu nie spłonęła. Tu największa hałda sięgała metr siedemdziesiąt. A jak weszłyśmy w ten pokój, to powiedziałam do Klaudii, że boję się, że znajdziemy tu jakiegoś trupa. Więc znowu uzbrojone w łopaty zaczęłyśmy po prostu przekopywać ten shit. I tu była praca trochę utrudniona, bo pod tymi śmieciami były zakopane jakieś pudełka, półeczki, stołeczki i łopata na niewiele się tutaj zdawała, co jedynie mogłam tylko poodgarniać to na środek, powywalać co większe, żeby to wybrać i dopiero wtedy ładowałam łopatą wszystko do worka. Potem zamieniłyśmy się z chłopakami i chłopacy przejęli ten pokój i wyobraźcie sobie, że okazało się na nasze szczęście, że pod tymi śmieciami było ukryte kolejne łóżko, więc mieliśmy trochę mniej roboty. Łóżko oczywiście wylądowało na śmietniku, a chłopacy opróżniali ten pokój. W międzyczasie zabrałam się z Klaudią do opróżniania łazienki. Na szczęście w łazience przebierać rzeczy nie musieliśmy, po prostu leciało do śmietnika wszystko po kolei. Żadne z tych rzeczy tutaj nie należało do właścicieli, wszystko zostało naniesione z zewnątrz. No i po prostu sobie tak kwitło tutaj w tej łazieneczce. O ile w pokojach jest zawsze najwięcej pracy przy pakowaniu, a mało przy sprzątaniu, tak w łazience i w kuchni jest mało pracy przy pakowaniu, za to dużo pracy przy sprzątaniu, bo pod spodem zawsze jest niezły bajzel. I tak naprawdę dopóki nie opróżnimy łazienki i kuchni, to nie wiemy, co tak naprawdę będziemy sprzątać i w jakim to wszystko jest stanie. I tak a propos brudnych łazieneczek, to jestem ciekawa, jak wy do tego podchodzicie. Lubicie oglądać takie hardkory, czy nie lubicie oglądać, czy was to brzydzi, czy nie brzydzi, bo czasami w komentarzach widzę, że zdania są mocno podzielone. Chociaż widzę, że jest sporo takich świrów hardkorowych jak ja. A przy okazji, bo mi się przypomniało, proszę was, żebyście zostawili nam suba, bo dziewięćdziesiąt cztery procent was oglądających jeszcze nas nie subskrybuje, więc bardzo proszę, będzie mi bardzo miło.
Bo on w sumie i tak rozwalony. To zaraz myślę.
Jedyny moment, kiedy na kanale można zobaczyć celibat.
Wy lądującego w śmieciach.
Tak, to jest jego miejsce. I to też. I to. Gdzieś to jeszcze Domestos widziałam. Ale...
No stonisz, kurwa. Masz swojego przyjaciela. Jeszcze więcej kreta. Autopromocja.
Łazienka po opróżnieniu wygląda tak. No nie jest ciekawie, ale co mnie zawsze zastanawia, że one zawsze wyglądają podobnie. W sensie umywalki zawsze są w jakimś błocie. Ja nie wiem, skąd te błoto jest nanoszone. I ta łazienka jeszcze nie jest w jakimś tam najgorszym stanie, bywały gorsze, a najgorsza chyba tutaj na kanale to jest yy, z tego pierwszego filmu, z resetu, jak wy myślicie. W każdym razie łazienka jest mała, z jednej strony są tylko płytki, z drugiej tapeta. Tapety nie myjemy, myjemy za to wszystkie sanitariaty, armaturę, no i płytki. I tu na dzień dobry mamy pierwszy problem, mianowicie zatkany odpływ w zlewie. Na pierwszy ogień poszedł plumber, ale plumber na niewiele nam się tutaj zdał, bo nie podziałał nic. Od razu Wam tu sprzedam tipa, co zrobić, jeśli zapcha Wam się właśnie umywalka. Po pierwsze, moi drodzy, nigdy nie lejemy żadnego kreta, jeśli nie wiecie, czym to jest zapchane. Ja od początku swojej działalności w social mediach odradzam każdemu używanie udrażniaczy w granulkach, tak zwanych właśnie kretów. Krety są bardzo zdradliwe, bo czasami nie rozpuszczają się do końca, a jak się zbiją w taką mega twardą masę, to niczym nie idzie tego później rozbić. A to z kolei powoduje jeszcze większe zatory w odpływie. Jak już musicie, to używajcie udrażniaczy w żelu, a najlepszym sposobem na udrażnianie odpływów jest rozkręcenie całego tego systemu, który znajduje się pod umywalką. U nas tym się zajmuje Klaudia, bo to jest dziecko złotej rączki, ona wie po prostu wszystko i jak ktoś z ekipy czegoś nie umie zrobić albo nie wie, to wołamy Klaudię i Klaudia od razu to wszystko reperuje.
No i słuchajcie, okazało się, że cały ten odpływ i wszystkie te rury na dole zatkane były maczą. I słuchajcie, okazało się, że odpływ został zatkany maczą. Tam w sitku i w tym elemencie odpływu zrobił się jakiś taki glut, którego niczym nie umiałyśmy rozwalić. I dopiero grzebanko nożem pomogło. My generalnie mamy na stanie sprężynę hydrauliczną. Nie wiem, dlaczego jej wtedy nie wzięłam. Chyba się nie spodziewaliśmy, że będą niedrożne odpływy, bo w większości mieszkań jednak odpływy działają, bo ich nikt nie używa. Po pół godzinie udało się udrożnić cały ten odpływ i mogłyśmy przystąpić do sprzątania łazienki. Do czyszczenia łazienki używamy znanej już Wam chemii od EcoShine. Jakie to były płyny, gdzie je można kupić, to zostawiam Wam wszystko w opisie filmu. A w temacie EcoShine wiem, że po pierwszym filmie kilka osób kupiło płyny tej firmy. Jestem ciekawa Waszych opinii, dajcie znać w komentarzu. Z samego procesu czyszczenia niewiele mam tak naprawdę nagrane, dlatego że to też jest stary film, więc no nie za dużo wtedy się skupiałam na tym, żeby z czyszczenia nagrywać. Tu nagrałam właśnie, jak Klaudia myje umywalkę i za chwilę zalewa kibelek, a ja w tym czasie poszłam opróżniać kuchnię i ją też ogarniać. Ze starych nagrań zostały mi chyba jeszcze tylko dwa filmy i będą to filmy z darmowych sprzątań. Jedno jest z Warszawy, drugie jest z Krakowa. Może ktoś chce wybrać, które pierwsze Wam pokazać. Dam Wam mały spoiler, drugiego grudnia mamy sprzątanie hardkorowej chaty, więc mam nadzieję, że wszystkie wskazówki, które od Was dostałam, będę umiała wykorzystać. Dobra, kochani, teraz spadamy do kuchni. Kuchnia mała, aczkolwiek również zasyfiona. Najwięcej tutaj było opakowań po przetworzonej żywności typu pizza, gotowe dania z Biedry i tak dalej i tak dalej. Żeby było śmieszniej, piekarnik był cały czas w użyciu. Z samej kuchni jest jeszcze mniej do zobaczenia jak z łazienki, dlatego że ja nie bardzo lubię odrywać innych od pracy, więc zazwyczaj jedną ręką sprzątam, drugą ręką nagrywam i te nagrania są takiej słabej jakości. A jak potrzebuję dwóch rąk, to po prostu nie nagrywam. Teraz już mamy kogoś, kto z nami jeździ i będzie odpowiadał za to, żeby wszystko było nagrane, więc mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Małe tipy na dobre środki do sprzątania kuchni. Jeśli chcecie umyć płytkę, nieważne czy to jest gazowa czy indukcja, to pamiętajcie, że najlepiej używać do tego odtłuszczaczy. Do piekarników, drzwi w piekarniku, kratek żeliwnych, które są na płytkach, rusztów, które są w środku piekarnika i blachach do pieczenia, najlepiej używać środków do przypaleń. Piekarnik da się też wyczyścić parownicą. Kiedyś robiłam taką rolkę i właśnie używałam takiego skrobaka tutaj, jak widzicie, i parownicy. Ten skrobak można kupić w Teddy, on kosztuje pięć złotych, ma wymienne nożyki, jest zajebisty, ja go uwielbiam.
I to, co Wam nie zejdzie podczas mycia, nieważne już czy płynem, czy parownicą, to tym nożykiem elegancko wszystko wyczyścicie i nie ma ryzyka, że coś porysujecie, bo to są nożyki przeznaczone do powierzchni szklanych, ceramicznych, ogólnie powierzchni twardych, gdzie są właśnie przypalenia i inne zabrudzenia. Jedyne, o czym należy pamiętać, to aby powierzchnia czyszczona oraz nożyk były wilgotne. Nigdy nie czyścimy na sucho, zawsze na mokro. I pokażę Wam jeszcze jedno z moich ulubionych akcesoriów do sprzątania, mianowicie pędzel malarski. Nawet nie wiecie, ile takich fajnych zastosowań w sprzątaniu ma taki pędzel. Najbardziej lubię go używać przy czyszczeniu ram, ale właśnie tutaj w takie zakamarki tłuste przy piekarniku i płycie również fajnie się sprawdzi, bo elegancko wszędzie wejdzie, wszystko wyczyści. Zobaczcie, jak ten brud schodzi. Tak więc sprzedaję tipa, może kiedyś komuś się przyda. No i kochani, zbliżamy się ku końcowi. Kto jest ciekawy efektów końcowych, zapraszam. Łącznie na tym zleceniu spędziliśmy dwa dni. Pierwszego dnia dziesięć godzin cztery osoby, czyli na opróżnianiu. Na sprzątaniu osiem godzin trzy osoby. W końcu widać jakieś podłogi. Zaśmiecona kuchnia w ogóle nie przypominała miejsca, w którym można by było przygotowywać jakieś posiłki. Jak pamiętacie, wszędzie zalegały śmiecie i stare, zepsute jedzenie. Po naszym sprzątaniu może nie wygląda jak nówka funkielnie śmigana, ale przynajmniej jest czysto, no i nie ma tych śmieci. Przedpokój i mały pokój, śmiało mogę powiedzieć, że wyjechał stąd cały kontener tego wszystkiego, co znajdowało się w tych pomieszczeniach. A przypominam, że pod tą hałdą śmieci znajdowało się łóżko, które również zostało wyrzucone. Po sprzątaniu chyba nikt z Was nie powiedziałby, że to jest to samo pomieszczenie. Co Wy na to? I na koniec największy pokój, do którego kompletnie nie dało się wejść. Tu było największe składowisko mebli, starych opakowań, porozrzucanych ubrań, starego naniesionego sprzętu i śmieci. I dopiero tak naprawdę po sprzątaniu można było zobaczyć te piękne drewniane meble, które były przykryte tymi śmieciami. Fajnie, że udało się je uratować, bo ja bym chyba płakała, gdyby musiały wylądować na śmietniku. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało. Dajcie znać w komentarzu i do usłyszenia za tydzień.